Siemaneczko kochani, z tej strony DESLOD, jak tam u was? Ale ten czas szybko leci, do gry Fortnite właśnie wleciała nowa aktualizacja 17.20, która to m.in. wprowadziła zmiany w ustawieniach broni. Teraz to wy będziecie mogli automatycznie ustawić sobie, gdzie chcecie, aby broń wpadała w waszym ekwipunku. A od dzisiaj bardzo się cieszę, bo już możecie teraz wspierać mnie kodem twórcy DESLODFN w sklepie Fortnite. A ja już wracam w tym momencie do nagrywania dla was filmików regularnie co 2 dni. Już teraz od poniedziałku do piątku od godziny 10 do 13 można u mnie zagrać customy o nagrody i wzbogacić się o darmowe prezenty. Już kilku z was otrzymało ode mnie prezenty, które wygrali podczas customów u mnie na live'ach. Także i wy macie tę szansę, więc zapraszam. A dla tych, którzy chcieli zagrać by w większą ilość giereczek, czekam na Twitchu. Tam też codziennie teraz odpalam dla was różnego rodzaju giereczki i można ze mną zagrać od arenek po Lola lub CSK. Także zapraszam. To właśnie w tej aktualizacji 17.20 do Fortnite trafiła nasza opcja, którą pragnęliśmy posiadać już od kilku sezonów. Mianowicie chodzi mi tutaj o automatyczne ustawienie broni. I jak to zrobić? Oto krótki poradnik. Słuchajcie, wchodzimy więc w trzy kreseczki u samej góry, a następnie wybieramy opcję ustawienia. Teraz wchodzimy w tą taką okrągłą zębatkę i zjeżdżamy troszeczkę na dół, aż znajdziemy opcję Preferowane Pola Przedmiotów. To tam wchodzimy w skonfiguruj i musimy włączyć opcję automatycznego ustawiania broni. Teraz za pomocą pierwszej tabelki ustawiacie, w jakich miejscach chcielibyście, aby ta broń się znalazła. Czyli na przykład, że na pierwszym slocie chcielibyście mieć karabin, na drugim shotguna, na trzecim na przykład snajperkę, na czwartym miejscu chcielibyście mieć na przykład coś do leczenia, w piątym chcielibyście mieć na przykład wędkę lub inne przedmioty typu granat i w ten sposób ustawiacie w bardzo szybkim tempie swoje bronie, dzięki czemu od razu po podniesieniu tych broni będą one ustawiały się automatycznie w wyznaczonych miejscach, co sprawi, że wy sami nie będziecie musieli później wchodzić w swój ekwipunek, jak to często się zdarzało w ferworze walki, podnosimy jakiś przedmiot, który wpada nam w pierwszy slot, a nie drugi czy trzeci, który byśmy chcieli, naciskamy nie ten niestety slot, co chcieliśmy, nie strzelamy z tej broni, często przez to przegrywając pojedynek. Teraz się to zmieni dzięki bardzo dobrym ustawieniom, dzięki tej mega fajnej opcji będziecie mogli ustawić broń w dowolnym slocie i automatycznie po podniesieniu on trafi do tego slotu i będziecie mogli dzięki temu wygrać pojedynek. Także to myślę, że może się wszystkim przydać, tym mniej spoconym i tym bardziej. A teraz trochę poeksperymentujmy i zobaczmy, co stanie się, jeżeli znajdziemy inną pompę w momencie, w którym już jedną posiadamy w miejscu wyznaczonym w ustawieniach. W momencie, kiedy zobaczymy inną broń i będziemy chcieli ją podnieść, to pytanie, czy nam nie wymieni tych broni.
No właśnie nie. Ta broń, którą podniesiemy, ta inną pompę, trafi do pierwszego lepszego miejsca, jakie znajdzie w ekwipunku. To znaczy, że nie usunie nam broni, którą chcieliśmy, lecz po prostu jeżeli potrzebujemy podnieść przedmiot, który jest dodatkowy, to po prostu gdzieś go wrzuci. Ale jeżeli znajdziemy na przykład teraz M-kę, która była ustawiona na pierwszym miejscu, a teraz w tym miejscu znajduje się na przykład Tactical, czyli ta druga pompa, której właściwie nie potrzebujemy, to po podniesieniu M-ki ten Tactical zostanie znowu przeniesiony na inne randomowe miejsce wolne w waszym ekwipunku. Będzie on tak długo przekładany, aż zapełnicie cały swój ekwipunek. Pytanie pozostaje, co stanie się z tą pompą, jeżeli będziemy mieć już cały zapełniony ekwipunek, a znajdziemy przedmiot, który powinien znajdować się teraz w tym miejscu tej pompy, na przykład PM. Na moim piątym miejscu ustawiłem w ustawieniach sobie PMA, teraz znajduję PMA, a mam tamtą pompę. Czy teraz PM zastąpi tą pompę, która jest w jego miejscu? W tym momencie, jeżeli mamy cały pełen ekwipunek, to niestety nie. Będziemy musieli ręcznie zamienić te przedmioty, po prostu biorąc ze sobą PMA w miejscu wyznaczonym shotguna. W ten sposób ten shotgun wypada, bierzemy PMA i mamy zgodnie z naszymi ustawieniami. Być może to błąd lub jeszcze lekkie niedopatrzenie, aczkolwiek jest to do poprawy pewnie w najbliższych dniach, tygodniach. Także i tak uważam, ten system jest naprawdę fantastyczny. Myślę, że cały ten system jest mega ciekawy i bardzo przyszłościowy. Dzięki temu nie będziemy mieli problemu właśnie z przerzucaniem przedmiotów. Często stojąc w miejscu jesteśmy łatwym celem, kiedy wymieniamy swój ekwipunek lub w momencie, kiedy na starcie gry chwytamy pierwszą broń, która przypadkowo przemieszcza nam się po ekwipunku i trafia w inne miejsce niż chcieliśmy, co powoduje, że często nie strzelamy z niej lub właśnie strzelamy inną bronią. Teraz na szczęście ten element zniknie z gry i wszyscy będziemy mogli się cieszyć tym, że nasze bronie są tam, gdzie być powinny. Mam nadzieję, że taki poradnik wam pomógł i dzięki temu będziecie mogli lepiej grać w Fortnite. Na dzisiaj to tyle, mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie tu łapkę w górę, dzięki której moje wideo znajdzie więcej odbiorców i też dzięki wam zyska tą wiedzę z tego filmu. Także dziękuję wam za dzisiaj za oglądanie. Dla tych, którzy oglądali ten materiał do końca, niech napiszą mój kod w sklepie, czyli DESLODFN w komentarzu, tak abym wiedział, że obejrzeliście do końca. Ja przyczepię serduszko i napiszę wam komentarz. Bardzo wam dziękuję wszystkim za oglądanie i widzimy się już jutro na live'ie oraz co 2 dni na nowym odcinku. Także do zobaczyska. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!